Dzień dobry, jesteśmy w naszym namiocie w Szczecinie podczas Invest in Szczecin Open i gościmy kolejną osobę z tej tenisowej rodziny. Tą osobą jest trener tenisa Paweł Strauss. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Są tacy trenerzy, jak, jak ustaliliśmy już wcześniej, których kibice tenisa znają bardzo dobrze, a są tacy, którzy są w turze zawodowym i pracują sobie troszeczkę po cichu albo troszeczkę dalej od Polski, dlatego chciałbym to potraktować jako temat naszego spotkania. Chciałem się zapytać na początku, jak pan trafił do tenisa zawodowego, bo ta droga była bardzo, powiedziałbym, kręta, wiedzie przez kilka państw, o tym pewnie sobie powiemy, ale w jaki sposób w tym zawodowym cyklu trenerskim pan się znalazł?
Hmm. To, to nie jest <laughs> opowieść, powiedzmy, na, na minutę. To się zaczęło, można powiedzieć, bardzo wcześnie, bo jako młody chłopak miałem jakieś tam ambicje tenisowe. Byłem tylko mistrzem Polski juniorów, graliśmy tylko tam turnieje, powiedzmy, A T P w Jugosławii, które były można zagrać, bo nie było jak wyjeżdżać, nie było pieniędzy, ale zawsze gdzieś tam w głowie miałem, że dlaczego my po prostu w Polsce nie możemy dalej pojechać. Mówimy o latach osiemdziesiątych.
Mhm.
I sytuacja była taka, kiedy skończyłem studia, dostałem propozycję pracy w Szwecji, kraju, który wtedy był, powiedzmy, na najwyższym poziomie na świecie. Proszę nie zapomnieć tego, że poza Björnem Borgiem było pięciu ludzi w, set, w dziesiątce świata.
Mhm.
To jest ogromny wynik. I wydawało mi się, że jeżeli mam się sprawdzić, to tylko w kraju, który był wtedy najlepszy na świecie. I, i tak się zaczęła cała ta historia. No. Ja znałem paru zawodników ze Szwecji, niżej notowanych z tych momentów, kiedy grałem w Niemczech turnieje takie, to była seria Weinsteiners turnieje, narodowe pieniężne turnieje, spotykałem Szwedów i rozmawiałem trochę z nimi, także jak się zjawiłem w Helsingborgu zaraz po studiach, to miałem rekomendacje z paru zawodników takich jak Tennis Svensson, Birger Andersson. Nie była to czołówka, ale zawodnicy, którzy się ocierali o Davis Cupa, nie?
Mhm.
I, i dostałem pracę w klubie, który był bardzo mały, nie miał hali tenisowej, ale miałem zapał i, i tak to się wszystko zaczęło. Miałem wokół siebie ludzi, którzy widzieli potencjał.
w klubie i we mnie. I pracowaliśmy ciężko, żeby halę zbudować, ponieważ bez bazy do niczego się nie dojdzie.
Mhm.
Po dwóch latach powstała hala w Helsingborgu, Olympia Hallen, i wtedy zaczął się po prostu system szkolenia zawodników bazowany na wiedzy, bardzo dobrej wiedzy, którą osiągnąłem na A W F-ie, jeżeli chodzi o trening fizyczny, przygotowanie fizyczne i na wiedzy treningu tenisowego, którego powiedzmy, yy, który wzmocniony został kursami w Szwecji, bo to, co zobaczyłem, że jednak ludzie inaczej grają, inaczej pracują i, i trzeba się tego nauczyć.
Ale to jest też ciekawe, że wtedy to był taki punkt odniesienia, tak jak pan powiedział, ścisła światowa czołówka, wielu przedstawicieli z tego kraju na tym tenisowym szczycie. Czas mija. Nie wiem, czy my gonimy, mam nadzieję, z sukcesami Skandynawii, ale gdybyśmy zebrali sobie teraz tych najlepszych skandynawskich tenisistów, to ich wcale wielu, tak wielu w czołówce nie ma.
Yy, nie ma, bo nastąpiły pewne rzeczy, mówimy o Szwecji teraz, które były nie po myśli wielu trenerów, którzy produkowali zawodników.
Tak.
Ja miałem wielu kumpli trenerów bardzo dobrze pracujących, działających bardzo dobrze, dających co roku dobrych zawodników juniorskich. Można powiedzieć, że w tym czasie, kiedy Szwecja była krajem wiodącym w tenisie, udało mi się w moim klubie przez dwadzieścia dwa lata mieć co roku mistrza Szwecji.
Mhm.
To nie może być przypadek, że masz z jednego klubu mistrza Szwecji przez dwadzieścia dwa lata. To musi być wynik jakiejś tam pracy i to niezłej pracy.
Mhm.
Poza tym w czasie pracy w Związku Szwedzkim wyszła sytuacja taka, że myśmy zdobywali Mistrzostwa Europy rok po roku. Drużynowe Mistrzostwa Roku rok po roku, indywidualne Mistrzostwa Orange Bowl i, i, i te wszystkie juniorskie tytuły żeśmy zdobywali, to zrobiło się zupełnie normalne.
Mhm.
I, i to napędzało nową generację, żeby, żeby yy, być tak samo dobrym jak starsza generacja. Miałem takiego zawodnika, który nazywał się Johan Alven, który wygrał Mistrzostwo Świata Juniorów do lat dwunastu na przykład, Orange Bowl. Pff, on był idolem.
Mhm.
W rok później na, pojechałem z drugim chłopakiem, Niklas Kulti, znowuż wygrał Orange Bowl. Jest idolem w gazety, dla młodzieży. Potem w następnym roku pojechałem z takim chłopakiem, nazywał się Kent Carson, znowuż wygrał Orange Bowl. Także była taka kontynuacja, powiedzmy, tych juniorów, którzy z czasem zaczęli być dobrymi seniorami. No i, no i mieliśmy w pierwszej setce dwudziestu, powiedzmy, Szwedów.
piętnastu Szwedów.
Mhm.
Były Roland Garros turnieje, kiedy było czternastu Szwedów w turnieju głównym.
Mhm.
W szatni siedzimy z kolegami, czternastu trenerów, czternastu Szwedów, czuliśmy się jak u siebie w domu. I to było wspaniałe. Teraz sytuacja się zmieniła. I wielu dobrych trenerów szwedzkich opuściło Szwecję dwadzieścia lat temu,
Mhm.
osiemnaście lat temu. Ja opuściłem Szwecję, ponieważ dostałem bardzo dobrą propozycję w kraju sąsiednim, w Norwegii. Dostałem propozycję pięć razy lepiej płatną niż miałem w Szwecji. Miałem dwójkę dzieci, byłem po separacji, wiedziałem, że muszę tym dzieciom pomóc i nie było wyboru. Wiedziałem, że tenisowo schodzę w dół, ale, ale coś trzeba zrobić w tej Szwecji, w Norwegii.
Mhm. Mhm.
No i yy, jak tylko przyjechałem, zobaczyłem, co jest, a czego nie ma. Nie było Narodowego Tenisowego Gimnazjum, otworzyłem N T G, szkołę narodowe, yy, Narodową Szkołę Sportową dla tenisistów, która, którą prowadziłem szesnaście lat. I ta szkoła wyprodukowała między innymi Caspera Ruuda. No.
Mhm.
Casper Ruud, z którym mamy bardzo dobry kontakt. Teraz trenowaliśmy dwa, trzy, cztery, pięć dni temu przed Davis Cupem na przykład, na przykład w Norwegii. I Kacper był u mnie od między trzynastym a szesnastym rokiem życia. W tej szkole dostał pomoc wyjazdową, dostał pomoc całą. Zawsze trenerem Kacpera był jego tatuś i będzie. A było wiele ludzi, którzy pomagało Kacperowi. No.
Mhm.
Tyle tylko, że trzeba było po prostu Kacpera przesunąć do Hiszpanii, jak miał szesnaście lat, bo nie miał sparring partnerów. No.
Mówi się o tym, że o panu, że ma pan dobre oko do tenisistów. Wszystko od razu patrząc na Kaspra Ruuda młodszego, nie tego, którego już znamy, który jest gotowym, biorę to w cudzysłów, produktem, dwukrotny finalista Roland Garros, tylko takiego, którego pan zobaczył po raz pierwszy. Dużo wskazywało na to, że, że to będzie wielki tenisista?
To jest tak, trudno jest mówić o sobie.
Mhm.
Ja byłem tylko mistrzem Polski juniorów, tylko parę turniejów A T P zagrałem. Nieszczęście było takie, że trzy miesiące po Mistrzostwach Polski yy, straciłem kolano, można powiedzieć, w wypadku yy, na, w czasie grania w piłkę nożną. Straciłem rok czasu i zdałem sobie sprawę, że już w tenisie wiele nie zrobię. Byłem tam, powiedzmy, akademickim, akademickim mistrzem Polski i tak dalej, Liga pierwsza w A Z S-ie pod, pod wodzą pana Adama Królaka, ale, ale to już wiedziałem, że z tego nic nie będzie, bo ta noga cały czas nie działała.
Mhm.
Ja pracowałem czterdzieści lat w tenisie z bólem w nogi, kolana.
Mhm.
Ale, ale, ale co skończyło się, powiedzmy, operacją i mam protezę, no, nie oszukujmy się.
Mhm.
No. Ale działa wszystko i biegam i ganiam.
Mhm.
Sytuacja jest taka, że yy, Oczy trzeba trenować, trener się musi uczyć. Ja inwestowałem w siebie bardzo dużo. Koledzy kupowali piękne samochody, a ja nie miałem samochodu, ale miałem pięciu zawodników wokół siebie, którzy oddaliby serce za mnie. Sytuacja była taka, że ja musiałem malować dom, nie mogłem jechać, przyjeżdżali rodzice, malowali mój dom, a ja byłem z zawodnikami.
Mhm.
To jest ciężka praca malowanie domu.
Mhm.
Także, także, także mieliśmy współpracę z rodzicami wspaniałą. Rodzice Niklasa Kulti, Thomasa Enqvista czy Magnusa Larssona. Wspaniali rodzice. Wspaniali rodzice. Nie znam zawodnika szwedzkiego, który by miał bogatych rodziców, którzy mogli kupić tenis. Wszyscy byli normalni rodzice, nauczyciele, policjanci, zajmujący się. Tata Niklasa Kulti był, pracował na mieście, obcinał trawniki i tak dalej.
Mhm.
Bardzo normalne prace mieli, i, ale mieli serce do tego i dzieciom dali swoje serce.
Mhm.
No.
A powiedział pan o tym, że, że sporo pan w siebie inwestował.
Tak.
Co ma pan na myśli? To znaczy kursy, szkolenia, czerpanie doświadczeń?
Robiłem, robiłem co mogłem, bo będąc, jak się zjawiłem jak bomba, powiedzmy, w Szwecji, zobaczyłem, że ja pewne rzeczy wiem, ale wiele rzeczy nie wiem.
Mhm.
I co trzeba się nauczyć po prostu. No i cały czas sytuacja jest taka, że to, czego uczyłem w osiemdziesiątych latach, już przestałem uczyć w latach dziewięćdziesiątych, a to, co w dziewięćdziesiątych latach, to przestałem w dwutysięcznych. To, co ja uczę teraz, to nie uczyłem tego wcześniej, bo wszystko się rozwija. I są trenerzy, którzy nadążają, a są trenerzy, którzy nie nadążają. Ci trenerzy, którzy nie nadążają, znikają w naturalny sposób. No. A słucham?
A trudno za tym nadążać? Bo to trudno za tym nadążać, bo tempo na przestrzeni tych lat jest gigantyczne.
Jest to, co się dzieje na A T P i W T A, to zanim dojdzie do klubów, to zajmie parę lat.
Mhm.
Nie oszukujmy się. W obecnej sytuacji w Polsce jest paru trenerów, jak Piotrek na przykład, czy Podolski, czy inni, którzy jeżdżą po świecie i mogą to przekazywać dalej.
Mhm.
Ale, ale na przykład ze Szwecji ja nie widzę trenerów nigdzie.
Mhm.
Nigdzie nie widzę na turniejach Grand Slamów trenerów ze Szwecji i tu jest niebezpieczna sprawa, że, że kto przekaże tą wiedzę.
Mhm.
Mieszkam w Norwegii, Kaspera Ruud ojciec jeździ, a tak to inni trenerzy nie jeżdżą.
Mhm.
Kto tą wiedzę przekaże? A często jest tak, że jak jakiś trener pracuje w związku czy w klubie i jest gwiazdą u siebie, to w ogóle nie jest zainteresowany niczym innym, robi kasę i jest zadowolony. No.
Jeszcze takim znanym trenerem z, i świetnym zawodnikiem w przyszłości ze Skandynawii jest Magnus Norman, prawda?
Ha, Magnus Norman jest bardzo dobrym trenerem, ma dobre oczy, ale ja go miałem jako trener kadrowy, jako juniora pod okiem i jemu się zawsze pomagało.
Też wielkie nazwisko. Mhm.
To samo Niklas Kulti jest trenerem teraz i, i Mikael Tistrom z mojego klubu, nie?
Mhm.
Który się zajmuje Monfilsem. Nie?
Mhm.
Mamy bardzo dobry kontakt zawsze na turniejach i, i współpracujemy. I ja jestem zawsze zapraszany do ich akademii, którą wybudowali w Sztokholmie, najpiękniejsza akademia w Skandynawii. Także, także no,
A jak w takim razie na tej mapie tenisowej, nie uciekając za daleko w kierunku Stanów Zjednoczonych i innych miejsc, które są daleko, jak my na tym tle wypadamy? My Polacy.
Polska wygląda bardzo dobrze.
Mhm.
Muszę powiedzieć, że mamy Hurkacza, mamy Igę Świątek, ale pytanie jest, co dalej. Bo mnie się wydaje, że nie znam dokładnie tych gruntów. Ja zawsze starałem się Polsce pomagać. Wielu polskich zawodników, jak w Polsce było jeszcze ciężko, było u mnie i pomagało się im. A teraz nie bardzo widzę systemu, który by prowadził do sukcesu. Widzę, że każdy działa na własną rękę.
Mhm.
Z Hurkaczem, z rodzicami miałem piękne spotkanie, jak miał siedemnaście lat. Powiedziałem, co myślałem, jak zwykle, i zmienili trenera i potem znowu zmienili trenera, bo powiedziałem, że do każdego poziomu musi być trener, który się zna na poziomie. Tylko tyle. No. Może to było brutalne, ale, ale decyzja była zmiany trenera bardzo skuteczna. Hurkacz miał dobre wyniki, a potem w Stanach znalazł trenera, który go pociągnął zawodowo i wyniki były piękne. Teraz znowuż będzie jakaś zmiana, nie wiem, ale pięć lat pracy z jednym zawodnikiem dzień po dniu to jest dużo.
Mhm.
Dochodzi do tego, że często zawodnicy po jakimś czasie tracą respekt dla trenera, trener już po prostu może być pół niewidomy, pewne rzeczy, które kto inny widzi, to on już tego nie widzi, bo się przyzwyczaił do tego.
Mhm. Mhm.
No tak jest w życiu prywatnym, że po prostu no, jak coś widzisz codziennie, to tak się powiedzmy, no już wydaje się, że to już nic nowego nie widzisz. No.
Mhm.
Także nie jest źle zmieniać trenerów. Ja bardzo często, jeżeli mam jakiegoś zawodnika, rozmawiam z innymi trenerami, co oni sądzą na ten temat, bo uważam, że ja się nie boję pytać innych ludzi, co oni sądzą, bo może coś zobaczą lepszego. Nie wiadomo.
A to jest popularne podejście w tym świecie trenerów, czy tam też każdy chce raczej pilnować swojego dobytku i wiedzy?
Nie. Nie. Bardzo każdy pilnuje, bardzo każdy pilnuje swojego ogródka, swojego ogródka, nie dopuszcza innych.
Mhm.
Może to pasuje, mnie to nie pasuje, bo ja uważam, że y, zawodnik jest najważniejszy i trzeba jemu stworzyć warunki jak najlepsze. Także, także dla mnie zawodnik jest najważniejszy.
Tutaj, tak jak powiedzieliśmy, pan jest gościem turnieju, chyba tak mogę, mogę powiedzieć.
Jestem gościem, bo tu jestem prywatnie, bo ja, ja muszę zaraz jechać, mam zabieg za dwa dni.
Tak. Mhm.
Yy,
Ale zostawia pan pewnie emocje przy jednym z uczestników tej, <laughs> tej imprezy i o nim chciałem porozmawiać.
Tak, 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 tak.
Jan Choński.
Tak.
Jaki to jest tenisista, jaki to jest człowiek? Wy, wy znacie się bardzo dobrze.
Wspaniały chłopak, ma wspaniałą rodzinę. Zaczęliśmy, kiedy miał bardzo trudną sytuację z ranking siedemset czy coś takiego i zaczęliśmy, jak to się mówi, współpracę, bo ja wierzyłem w Janka i wierzę. I, i powolutku trzeba było zmieniać uderzenia, biomechanikę uderzeń, pewne rzeczy, które powiedzmy były uczone przez, w domu i tak dalej, nie działały na rynku zawodowym. I, i cały ten proces żeśmy przeszli, ciężki proces przez trzy lata. Teraz Janek jest przygotowany. Niestety moje zdrowie do, doszło do, do, doprowadziło do tego, że ja nie jestem w stanie przez pół roku w ogóle jeździć i pracować.
Mhm.
I, i Janek teraz już może, może, może musi sobie sam dać radę, ale ma dobrych trenerów wokół, którzy mu pomogą, ma wspaniałą dziewczynę, która dla niego, dla niego wszystko robi, także wierzę, że to wszystko będzie działało, ale była turbulencja, kiedy ja musiałem opuszczać wiele razy turniej z powodów zdrowotnych. No.
Chciałem jeszcze zapytać, ponieważ spotykamy się na turnieju rangi A T P Challenger, co prawda najwyższym rangą na tym poziomie, ale jednak pod imprezami A T P pięćset, dwieście pięćdziesiąt i tymi telewizyjnymi. Jaki to jest etap dla zawodowego tenisisty? Bo czasami mam wrażenie, że my jako kibice koncentrujemy się na tej śmietance, na finalistach wielkoszlemowych, na półfinalistach, na czołowej dziesiątce, natomiast tutaj odbywają się bardzo ważne rzeczy i ci ludzie, których tutaj spotykamy, mamy tutaj czterech uczestników czołowej setki, to są już świetni tenisiści.
To są bardzo dobrzy tenisiści. Obecnie poziom pierwszej trzysetki świata jest wspaniały. Sytuacja obecna jest taka, że wszyscy zawodnicy właściwie trenują tak samo.
Mhm.
Wszyscy zawodnicy więcej nie mogą trenować, każdy drugiego szpionuje. Mamy, powiedzmy, wiadomości o każdym zawodniku, wiemy kto, co i jak i co robi. I to są po prostu drobiazgi, które decydują, czy jesteś dziesiąty na świecie, czy, czy dwusetny. Teraz coraz częściej widzimy, że czołówka świata potrafi przegrać z kimś, kto jest słabszy. Na przykład Casper Ruud, ósma rakieta świata, przyjeżdża na Wimbledon i przegrywa z Penistonem, Anglikiem, który jest, który ma ranking dwieście pięćdziesiąt.
Mhm.
W następnym roku przyjeżdża, spotyka innego Anglika, Brodego, i przegrywa z zawodnikiem, który jest dwieście na świecie, nie? To pokazuje, że ci zawodnicy są dobrzy, tylko jak mają swój dzień na dobrej nawierzchni, pasuje im to wszystko, to potrafią ograć dobrych zawodników.
A to chyba też się zmieniło na przestrzeni lat. Mówię, mówię o tych detalach, y, szczegółach, bo tenis bardzo się zmienił. My, my mówimy o, o, o szmacie czasu tak naprawdę.
Bardzo wyprofesjonował się. Tak. Chodzi o to, że, że ha, yy, wszystko.
A co najbardziej? Co najbardziej się z- zmieniło?
Sytuacja jest taka, że jak spojrzymy na przykład na czas, kiedy, kiedy, kiedy Magnus Larsson jeździł, nie jeździł z fizjoterapeutą, nie jeździł z trenerem fizycznym.
Mhm.
Jeździł z Kalle Hageskogiem, znakomitym trenerem, ale nie miał takiej podbudowy fizycznej, którą teraz ludzie mają. Następny etap. Poza treningiem fizycznym trzeba mieć odnowę biologiczną, czyli nie tylko to, że trzeba przygotować zawodnika do meczu, ale trzeba zrobić wszystko, żeby zawodnik po meczu był jak najświeższy do następnego meczu.
Się zregenerował.
I to już jest inna para kaloszy, nie?
Mhm.
I trzeba przygotować zawodnika do tego. Do tego dochodzi biomechanika ruchu. Bardzo się zmieniła. Bez tego nie ma jak osiągnąć jakiegokolwiek wyniku. Jeżeli widzimy zawodnika, który gra na przykład samą ręką, to wiemy, że daleko nie dojdzie, bo to jest jedna trzecia ciała w tenisie i musi grać całym ciałem, żeby oszczędzać siły na cztero-pięciosetowy mecz, na trzy-czterogodzinny mecz. Jeżeli człowiek się denerwuje, co się denerwuje najpierw? W stresie ręka. Czyli widać, jak zawodnik gra ręką i ma stresy, to pada. Jeżeli zawodnik gra całym ciałem, mniejszy, mniej, mniej procentów idzie na to, żeby zawodnik po prostu się, się, się psuł przy, przy ważnych sytuacjach, nie?
Mhm.
Także biomechanika ruchu się bardzo zmieniła i tą biomechanikę ruchu trzeba dostosować do odpowiedniego ciała, bo każdy jest inaczej zbudowany. Wygięcie łokcia jest u dziewczyn inne niż u chłopaków, dlatego są trochę inne forehandy. Budowa bioder jest inna u kobiet niż mężczyzn, dlatego kobiety troszeczkę inaczej się poruszają. No to wszystko jest warunkowane na obecnej analizie biomechanicznej.
To o, na ostatnie jeszcze pytanie. Proszę zapomnieć na moment, że jest pan trenerem, tylko bardziej obserwatorem tenisa. Który, która z tych, może nie dyscyplin, tylko który etap tego rozwoju tenisa był bardziej ciekawy do oglądania? Czy tenis aktualny, ten zaawansowany pod wieloma względami, o których pan powiedział, czy ten tenis sprzed kilkudziesięciu lat, być może bardziej taki intuicyjny, mniej profesjonalny w kilku zakresach, ale też bardzo ciekawy.
Tak, i ja jestem z tej generacji, kiedy jako junior jeszcze grałem drewnianymi rakietami. Wygrywałem mistrzostwo Polską rakietą drewnianą, rosyjską, <laughs> bo nie było innych wtedy dostępnych. Zacząłem pracować w osiemdziesiątym roku, to już dostałem grafitowe rakiety. I, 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 i Drewnianymi rakietami był inny tenis, uwarunkowany tym, że po prostu piłka leciała wolniej, wszyscy wokół grali wolniejszy tenis i, i jak przyszła nowa generacja zawodników grających rakietami grafitowymi, które cały czas się rozwijają, automatycznie wszyscy byli zmuszeni do przygotowania się, do nauczenia się odpowiedniego, odpowiedniej techniki do szybszej gry. I to wszystko zostało spowodowane, że technika ruchu, technika uderzenia, trening fizyczny został przygotowany do większego tempa. Te uderzenia, jak widzimy dawne filmy Björna Borga, McEnroe'a, naszego kochanego Wojtka Fibaka, to wszystko jest wolniutkie.
Mhm.
Teraz wszystko jest przyspieszone.
Ale jest bardziej różnorodne, mam wrażenie.
Jest bardziej różnorodne, bo było więcej czasu nagrania, ładne, fajne, ale, ale jeżeli patrzymy na przykład na Stefana Edberga, Stefan Edberg odszedł z tenisa w pewnym momencie, bo zauważył, że jego kręcony serwis, który był wspaniały i przestał mieć tą efektywność, bo zawodnicy zaczęli lepiej returny grać, a Stefan Edberg nie chciał być zawodnikiem, który spada w rankingu, jest dwudziesty, trzydziesty.
Tak. Takie. Mhm.
Tego nie chciał przeżyć, czyli skończył w glorii.
Mhm.
Nie miał kontuzji, ale skończył w glorii.
Mhm.
Podobnie jak Björn Borg skończył w glorii też, bo po prostu dosyć miał <laughs> już, jak to się mówi.
Mhm.
No.
Dziękuję bardzo panu za, za ten czas. Życzę miłego pobytu tych godzin w Szczecinie i trzymam kciuki za zdrowie, żeby szybko do Janka dołączyć i wrócić do, do rozgrywek.
Tak. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Dziękuję. Do widzenia.